I ty widzisz Martynę, która już się dowiedziała. Nie wiem, jak bardzo jej pasuje mój pomysł, ale wpadłem na taki pomysł, że sprawdzimy wiedzę Martyny, co wie na temat Drillo, a przy okazji też sprawdzimy naszych widzów.
Genialnie. Egzamin.
Martyna, emocje są?
No tak.
To bez przedłużania, Krystek intro i lecimy. Martyna, test jest bardzo prosty.
Siemaneczko.
10 albo 11 pytań, nie wiem ile dokładnie, bo nie pamiętam. Osoba, która oglądasz, ty będziesz mogła ten sam test wypełnić. Poniżej w komentarzu znajdziesz do niego link. A my Martyna bez Albo o, jest Martyna pytanie, czy jest jakieś pytanie, którego byś nie chciała dostać?
Ciekawe, ile wiecie. Nie, nie analizowałam tego w ogóle. Żeby nie było pytań, nie znam, nie chciałam znać, bo też mam gdzieś tam zagwozdkę w tym, ile wiem, <laughs> albo ile nie wiem. Albo może będzie mi głupio, bo któryś z was będzie znał odpowiedzi, na które ja nie znam odpowiedzi. Więc może być śmiesznie.
Albo czy jest może jakaś kategoria pytań, które byś nie chciała, na przykład, nie wiem, o ceny produktów, albo o daty, albo o jakieś...
Nie no, ceny z... <laughs> Czy ja znam ceny?
O, już!
<laughs>
Zobaczymy, bo też są pytania o ceny.
Kurczę, chyba tych najnowszych tylko nie znam. Mogę nie pamiętać.
Zobaczymy.
Wiecie, jak to jest, codziennie to pakujemy, ale tam też nam wyskakują inne ceny, bo jest bez VAT-u na przykład i w ogóle na fakturce widać to inaczej, więc te starsze znam, a te nowsze może nie.
Zobaczymy.
<laughs> Dawaj.
Chcesz zacząć tak delikatnie?
Nie, no dawaj od początku, co tam masz.
Dobra, no to jedziemy po kolei.
Żebyśmy nie pomieszali.
Uwaga. Teraz taki Krystek, muzyczka jak w Milionerach przed zadaniem pytania.
<laughs>
Podaj dokładną datę. Dzień, miesiąc, rok, kiedy ruszyła możliwość składania zamówień na Drillo.co.
O!
Odpowiedź numer A. 1.10.2018. Odpowiedź numer B. 30.09.2018. Odpowiedź numer C. 10.10.2018. I odpowiedź numer D. 1.11.2018.
Pierwszy 11 na pewno nie, bo już wtedy wysyłaliśmy, bo zaczęliśmy wysyłać z końcem października. Z początkiem października na pewno już mogłyście zamawiać pierwsze zamówienia. To było pierwszy i 10 tam było?
Tak, 1.10.2018 to była październikowa odpowiedź, albo był 10.10.2018 odpowiedź C.
18 nie, bo to był 17 już. Nie, 18. Teraz był rok, był 19, więc na pewno... A tam są wszystkie te same...
Tak, lata są w każdym te same.
Chciałam powiedzieć roki. Nieważne. Pierwszy.
Czyli 1.10 odpowiedź A. Definitywnie.
<laughs> Ostatecznie.
Dobra, no jest to poprawna odpowiedź 1.10.2018.
Tak.
Martyna, wygrywasz kubek ciepłej wody.
A dostaniesz po programie jako nagrodę, wiesz?
Dzięki. Dobra. No w sumie to tak by pasowało, bo tam było ile?
Dobra.
Z 3 tygodnie było, dziewczyny zamawiały, zanim zaczęliśmy wysyłać, nie?
Tak.
Zanim my sobie, wiecie, wszystko dograliśmy, kurierów, umowy i w ogóle całą resztę wy już mogliście zamawiać, a my zaczęliśmy wysyłać pod koniec października.
Jak dobrze pamiętam, to tam też coś było z drukarnią, że chyba dogadywaliśmy te nadruki na pudełkach. Coś było.
Tak.
Nie pamiętam dokładnie,
Tak, bo początkowo była wersja, że będą naklejki, ale nam to mega nie pasowało, ponieważ to nie wyglądało tak dobrze, jakbyśmy <laughs> chcieli. I postanowiliśmy, że będziemy drukować na tych pudełeczkach, na opakowaniach frezów i to jednak troszkę trwało, zanim znaleźliśmy drukarnię, która ma odpowiednią maszynę, bo jak się okazało, praktycznie żadna drukarnia tego nie ma. Więc to był problem.
bo też zależało nam, żeby to nie było na drugim końcu Polski, tylko w miarę jak najbliżej, żeby wiesz, czas, dostawy.
Tak. Blisko i tak nie jest, aczkolwiek mamy fantastyczną drukarnię, także to jest najważniejsze.
Dobra, Martyna, pytanie numer 2.
No.
Szczerze, trochę dużo, wydaje mi się, że prostsze.
Rozgrzewam się.
Ile frezów na start było dostępnych w sprzedaży?
No tak, no 4.
Nośnik to też frez. Dobra, to
Nie, no to wiesz, to przecież... Ale nie, bo ostatnio tak wspominałam i to też się z tego wzięło, bo zaczynaliśmy od 4 frezów, a na tą chwilę myślę, że na sklepie mamy około 40 produktów.
zobaczymy. Jest też takie pytanie. Kiedy, dzień, miesiąc, rok pojawił się pierwszy materiał wideo na YouTubie?
O. No.
Odpowiedź A. 12 kwietnia 2019. Odpowiedź B.
To możliwe.
22 marca 2019. Odpowiedź C. 29 marca 2019. I odpowiedź D. Do zmylenia, kolejna bliska data, 5 kwietnia 2019.
Wydaje mi się, że kwiecień, ale powiedział do zmylenia, czyli nie.
A może cię jeszcze zmyliłem tym specjalnie, żeby powiedzieć do zmylenia.
Do zmylenia, no dobra, to niech będzie ten piąty.
No i niestety jest to błędna odpowiedź.
12.
12 kwietnia 2019.
A, to tak myślałam, ale później powiedziałeś do zmylenia, czyli pewnie do zmylenia, czyli chciałeś mnie zmylić.
Dobra, teraz łatwiejsze pytanie. Jaki zakres obrotów pracy wariatem jest podany na opakowaniu? Odpowiedź A. Od 2000 do 5000. Odpowiedź C. Od 2000 do 6000.
Miało być łatwiejsze.
B. Odpowiedź C. Od 3 do 5000 i odpowiedź D. Od 3 do 6000.
Na pewno jest od 2, więc było od 2 do 5 i od 2 do ilu?
6. A do 5, B do 6.
Do 6. Od 2 do 6.
Prawidłowa odpowiedź. Nie wiem, skąd to wiedziałaś. Pewnie nie wcale dlatego, że tym frezem pracujesz.
Nie no, pracuję na różnych obrotach, bo te skórki są różne i klientki są różne i... No.
Gotowa na kolejne pytanie?
Tak.
O cenę.
No.
Ile kosztuje hashtag Benek?
99 zł.
Prawidłowa odpowiedź.
A warianty były takie. Odpowiedź A 129, B 79, C 99 i odpowiedź D 89.
Nie. Nie. 89 kosztuje wariat, a 129 kosztuje dziki.
Tak.
Tak jest.
I 89 kosztuje jeszcze boski.
Tak.
Ale jak już jesteśmy przy cenach, tak.
I chudy 79.
Jak już jesteśmy przy cenach, ile kosztuje najtańszy produkt w naszym sklepie? Odpowiedź A 10 zł.
Nie, 8 są bloczki na pewno.
Odpowiedź B 9. Odpowiedź C 8. Odpowiedź D 17.
Bloczki 8 zł.
Prawidłowa odpowiedź. Szczerze, liczyłem, że sobie gorzej, że ci gorzej pójdzie, że będę miał się z czego pośmiać, a to takie...
Tak. Nie, ale no też jestem zaskoczona.
Dobra. To teraz podchwytliwe pytanie, co ja sam często mylę.
Tak, słucham. Mhm.
W jakiej gradacji znajdziesz szare opaski w naszym sklepie internetowym?
240, 180. Szare.
Jesteś pewna? A nie 150 na 240?
150 są tylko brązowe. I to wiem, bo jak oklejam te naklejeczki, wiecie, jak tam dajemy wam na te opakowania, to jak zawsze mam 150, to wiem, że to są brązowe. To naprawdę wymaga skupienia, bo nieraz się machnęłam i na przykład na szare nakleiłam brązowe, więc 150 to jest jeden, jedyny przypadek, kiedy wiem, że są tylko i wyłącznie brązowe, więc muszą być 240 i 180.
A mi się to zawsze myli.
<laughs>
Ja liczyłem, że będziesz miała takie... Serio, jak ja sobie sam zadałem to pytanie, to miałem taki mindfuck i nie wiedziałem. I liczyłem, że ty będziesz miała też chociaż taki chwilowy mindfuck, a tak łatwo poszło. A. I taka z tobą zabawa. Ja myślałem, że przyjdziemy, fajnie się pobawimy, ty się chociaż pomęczysz, a ty taka wyedukowana na temat naszej firmy.
No właśnie nie, bo jak wiecie co, jak Pablo mi powiedział test, to mówię, Boże, się skompromituję przecież, nie? Siara, że tutaj od początku i w ogóle, a tak naprawdę no, ale jednak coś Pablo mnie dzisiaj dowartościował.
Po ostatnim odcinku, w sumie nie wiem, czy ostatnim, który wyście widziały, który wleciał na nasz kanał, czy w jednym... Ostatni odcinek, który nagrywaliśmy, pamiętasz, co tam była za akcja? Z pedałem nożnym?
Aha! <laughs> Skompromitowałam się, Pablo mnie wrobił po prostu. Jak będziesz oglądała ten odcinek, to będziesz się ze mnie śmiać. Bo sama się z siebie <laughs> śmiałam i po prostu nie dowierzałam w to, co zrobiłam, naprawdę. I do dzisiaj, jak sobie o tym pomyślę, nagrywaliśmy to ostatnio, jak sobie pomyślę, co zrobiłam, co chciałam zrobić, no to <laughs>
Zresztą, zobaczysz odcinek, to się dowiesz.
szczyt po prostu. Tak.
Dobra, ostatnie pytanie. Nawet łatwe.
No.
Który produkt sprzedał się w największej ilości od momentu, kiedy ruszyła sprzedaż? Odpowiedź A. Łysy. Odpowiedź B. Wariat. Odpowiedź C. Benek. Odpowiedź D. Chudy.
Wariat zdecydowanie jest to taki nasz, wasz must have dla każdej dziewczyny, która bez względu na to, czy dopiero zaczyna, czy jest już wprawiona w boju. Wariat. Myślę, że w większości z was ma wariata. Kto nie ma wariata w ogóle? Przyznajcie się, napiszcie nam w komentarzu, czy któraś z was ma większość naszych produktów, a na przykład nie ma wariata. Wydaje mi się to strasznie mało prawdopodobne, choć może któraś z was się taka znajdzie.
Chociaż tak statystyka pokazuje, że większość naszych klientów wybiera właśnie wariata. Martyna, moje pytania tak, ale zdziwiłem się, że młody jest tak wysoko.
Wariat i Benek, nie? Chyba tak najczęściej. Młody jest wysoko, ponieważ młody jest frezem tańszym, który musicie też częściej wymieniać. Dlatego młody jest bardzo często zamawiany po kilka sztuk. Wiecie, wariat przeważnie się sprzedaje 1, max 2, rzadko kiedy więcej. A młodych czasami pakujemy po 5-10 sztuk, więc to też zwiększa mu sprzedaż, nie?
Tak, zgadza się, no bo 19 zł za taki, powiedzmy, jeśli wiesz, jak nim pracować, możesz zrobić naprawdę efekt wow, no to jest to dobra cena.
Tak. Tak. Wariat Coulson to są frezy, które się najczęściej zamawiają po więcej niż jedna sztuka.
Ale na koniec mam prośbę do ciebie. Zadaj ty jedno pytanie naszym widzom, na które mają odpowiedź w komentarzu. Osoby, które odpowiedzą dobrze, przypniemy im serduszka.
Tak jest.
Tym razem nie do wszystkich komentarzy, tylko do tych osób, które odpowiedzą poprawnie.
Ja jestem ciekawa, która z Was zaufała nam od samego początku i poszła totalnie w ciemno za nami i zamówiła pierwszą paczuchę w tej pierwszej przedsprzedaży prawie 1,5 roku temu. Ja to tak wspominam, wiem, że wtedy było, ojejku, kilkadziesiąt paczek. Myśmy to pakowali, słuchajcie, siedliśmy do tego po południu, skończyliśmy pakować chyba o 4 albo 5 rano, ale tutaj była cała ekipa i myśmy to robili po prostu razem z naszym Krystkiem, montażystą. Także było wtedy wesoło. I jestem ciekawa, która z was wtedy tą paczuchę dostała.
A to nie jest takie pytanie turniejowe, Martyna.
No nie, ale wiesz, to są takie wspominki, to są takie pierwsze nasze klientki, które obdarzyły nas największym zaufaniem tak naprawdę.
No jakby nie patrząc, tak, bo widziały, nie było...
Czekaj, bo ja muszę nos wydłuchać.
Dobra, chwila technicznej przerwy na... Albo wiesz co, Martyna, i tak mamy już wszystko, więc pożegnajmy się z widzami.
Sorry, ale nie. <laughs>
Dziewczyny, jest mi smutno. Końcówka się nie udała, bo Martyna smarkała, mi tu telefon dzwonił, mi tu kurier przyjechał, więc teraz tak normalnie, tak klasycznie, tak przyjemnie chcemy się z wami pożegnać i życzyć wam udanego reszty dnia, resztego następnego tygodnia
Zawsze. Weekendu, roku i w ogóle.
i do zobaczenia w następnym odcinku.
Buziaczki. Pa, pa.